Witajcie, z tej strony Jarol dwa K, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj specjalny odcinek, ponieważ twórcy Enlisted troszeczkę odwalili, ponieważ udostępnili graczom pecetowym zagrania tylko na konsolowych lobby. <laughs> Coś tutaj absurdalnego się wydarzyło. A wszystko pewnie dlatego, ponieważ gra pojawiła się na Xboxie. Można na P C pobrać normalnie na Xboxa, jest Xbox Series X S, P C, no i oczywiście chmura. Dodatkowo też z dzisiejszym dniem pojawił się tutaj pakiet dla posiadaczy Game Passa Ultimate lub P C-owego tylko Game Passa. Dostaniecie jakieś pięć zmiany żołnierzy, w sensie wyglądu, dwa zmiany upgrade'u składy, składów, dwa tysiące sto silvera to jest nic, ale siedem dni premium to jest coś, co się przyda jak najbardziej, no i taki jakiś zestaw startowy U S A. Dla fanów grających w War Thundera też są fajne bajery jak Dzień Premium i U S A Starter Pack, ale to jest odcinek o Enlisted, więc wróćmy do Enlisted. To jest ten właśnie startowy skład, tak mi się wydaje, kompania na pierwszym Battle Rate'cie. To nieważne, moi drodzy, najważniejsze jest to, że mamy normalną pecetową wersję, ale w opcjach w grze jest coś takiego jak rozgrywka międzyplatformowa, tylko konsole i wszystkie platformy. I to faktycznie działa. Zagrałem sobie tak jedną bitwę, dwieście fragów sobie poszczeli-, postrzelałem czołgiem. Czołg ulepszyłem, będzie teraz, mam nadzieję, troszeczkę szybciej strzelał. Chyba nie przedłużam. E, tutaj może nam się wyświetla... O, bitwę niestandardowo odblokowałem, wcześniej nie miałem. E, tutaj rozgrywka międzyplatformowa jest włączona, w tej bitwie spotkasz graczy z innych platform. Wydaje mi się, że to i tak tylko się odnosi do, e, po prostu konsol. Więc tak czy inaczej zagramy, moi drodzy, na konsolę. I teraz patrzcie teraz to. Klikam graj i zobaczcie, jakie piękne lobby tylko konsolowe nam wylosuje. W ogóle czternaście, ja w jednej bitwie tutaj wbiłem więcej niż grając w tym evencie normalnym Enlisted, tam mam chyba dwanaście tysięcy po trzech bitwach. Eee, bo w ogóle event jest na samoloty, jak ktoś by był ciekawy. Można dostać Spitfire'a, bardzo fajny, bo ma bardzo potężne działa. Eee, no i jakiś niemiecki samolot, to mnie akurat nie interesuje, bo Niemcami nie gram, ale też muszę o nim chyba wspomnieć. Event łatwiejszy, przyjemniejszy niż ten, co był ostatnio, więc was zachęcam. I poczekajmy tutaj parę minut, aż nam znajdzie lobby i zaraz się widzimy. O, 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 znalazłem mi w końcu bitwę i moi drodzy, zobaczcie, konsolowe lobby, tylko konsole. Nie wiem, czemu ci nie mają ikonek konsoli, nie wiem jak to działa, ale jest to, moi drodzy, konsolowe lobby i bardzo mi się to podoba. Na obronie jestem, więc zagram sobie na początek może, e, <laughs> technikiem, inżynierem. Jestem ogólnie bardzo ciekawy, mam wrażenie, że twórcy nie mieli zamiaru czegoś takiego robić albo nie wiedzieli, a może chcieli specjalnie, może chcieli dać cross progression, ale do końca tego nie przewidzieli. Nie mamy zielonego pojęcia. W każdym bądź razie nie jest to żaden błąd gry, bo po prostu ta opcja jest dostępna. Po prostu Można tak grać, na to wygląda, więc moi drodzy, pobierajcie, bo wszyscy możecie za darmo to sobie pobrać i pograć na konsolowym lobby. Co prawda konto nie jest to, co macie na pececie, ale gracze konsolowi, co grali na konsoli, mogą zagrać na swoim koncie na pececie. Właśnie dzięki właśnie aplikacji e, Xboxa. No a my teraz możemy sobie iść i postrzelać do większości po prostu botów. No jest tam z trzech, czterech graczy, no ale to wszyscy są na padach, więc yy, będzie, będzie wydaje mi się całkiem, całkiem zabawnie. Ile ich tu biegnie, matkę dna, te bronie jakoś mało biją, mam wrażenie. Respawn gdzieś tutaj już mają. To jest gracz, to jest gracz, ewidentnie. Mega, mega ciekawe, że dodali te konsolowe lobby na pecetach. Muszę szybciej strzelać do nich, bo oni mnie na hita mają z tej broni. A ja ich nie do końca. Gdzie? Który? Co? Z której strony? What the hell? O, tutaj zabiłem padowca. Ale w końcu mogę tym padowcom po pokazać, jak się powinno grać. <laughs> Oni tu chyba mają zwiększony aim assist na tych lobby, albo w sumie nie wiem. Dobra, nie wypowiadam się, bo nie wiem. Szkoda, że min nie mam. Zaraz sobie czołga wezmę. Dobra, wszystkich mi zabili. Bierzemy czołga i zobaczmy, co tutaj uda się ugrać czołgiem. Stop, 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 stop. Ten high explosive nie bije tyle, ile bym chciał, niestety. O! Ten myślałem, że umrze. No, no, ja nie wiem, co ja mam robić, nie? Ja ten czołg bym chciał zabić. Muszę ten czołg zabić. Bo on tu może poczyścić, to pewnie gracz jakiś gra. No właśnie. To mu tam żyje. Kierowca. Podpalony. O! A P C! Ja nie mogę go dogonić. Moi drodzy, tu się gra po prostu jak kiedyś te kampanie. Jak pamiętacie system kampanijny i gra była dla was za trudna, tak tutaj możecie sobie nafarmić, podręczyć konsolowców. Szczerze, i wiecie, jaki jest mój stosunek do konsolowców F P S, tak jak mają te aim assisty. Tutaj w końcu mogę się odegrać za te wszystkie lata e, grania tych właśnie konsolowców. Wydaje mi się, że ten typek z tymi takim nickname'em to też gra właśnie na Xboxie, że, że w sensie tak jak ja. A ci, co mają pady, to stricte na konsoli grają. To ten pierwszy u nich też gra na pececie. Tutaj dodali roślinności, z tego kiedyś tyle nie było. Oh shit. Jeszcze ktoś mi wychyli, czy nie? Chyba nie.
Jezu Chryste, no mój high explosive nie wyrabia na to. Oni po prostu tu stoją, ja nie nadążam. Matko jedyna, matko jedyna. Teraz czołg może wezmą i mnie zniszczą, coś czuję. A tutaj jakieś pociski lecą stąd. Moi drodzy, aż żal grać, aż żal grać. Ja się śmieję, bo tu mam stare konto, na którym kiedyś nagrałem jakiś jeden odcinek. O nie! Rozwalili mi gąsienicę. No to chyba po mnie. W końcu się na mnie zemścili. Teoretycznie mam następny pojazd, więc co? Lecimy dalej. To gorsza, do mnie ludzie strzelają. I serio? Tak ludzie tym grają? Szczerze nigdy nie grałem tam pelotką, nie? Czy tym czołgiem, bo to jest jako czołg w sumie oznaczone. O nie, przegrzało się. Ile mam fragów? osiemdziesiąt jeden. To co, chyba warto się tym zabić i pograć czymś lepiej na ziemi. Piękny, pięknie rozwalony. Beautiful. Oh shit. Proszę innego załoganta. Do rozwalenia pumy, ale wolno obraca wieżą. I bang. Pięknie. Strasznie zasłania ten celownik niestety tych ludzi. Ale to jest mega dziwne uczucie, że ja jako pecetowy gracz dostałem się na takie konsolowe lobby. Bili mi wszystkich z oddziału niestety. Ale tu mają respawnów. Tylko problem jest taki. O, to nie mam min.
No spawna mi zniszczyli, co jest?
We have to hold that point.
Kurde. To jest gruba jatka, wam powiem. Gruba jatka, no <laughs> nie. A już amunicji nie mam, świetnie. Więc zmieniamy żołnierza i zobaczymy, co tym się uda porobić. Przeładowanie. Dziwnie się gra to. To jest normalnie za to sto procent expa. Serio, jak ktoś grał na konsoli, a ma P C ta, to teraz jest w raju, nie? Ze swoim kontem tutaj normalnie może wbić. Nie wiem, czy to miał być zamiar cross progression, czy oni to przypadkiem zrobili, nie mam zielonego pojęcia. O nie, nie rzuciłem. Kurde. Spoceńcy, Ma- Mateusz pewnie jakiś. Proszę tak nie robić. Kurczę, ale zniszczyłem chociaż tego A P C-ka. O, nie można czołgu wziąć, trudno.
That was too easy. I got a kill.
Kurde, jaka to jatka jest normalnie. Teraz mi się amunicja skończy. Oni wychodzą, wychodzą i wychodzą. Łapcie to. A tu muszę amunicję sobie postawić. Dobra.
Zapraszam resztę. resztę.
Got one!
Kurde, tutaj przydałby się jakiś machine gun po prostu.
Die, you bastard!
O. No i moi drodzy, zostało dwadzieścia sekund do końca. To by było chyba na tyle. Tak mi się wydaje, został chyba jeden typek kampiący na Grey Zone w czołgu. E, dwieście siedemdziesiąt jeden fragów, piętnaście deadów, a bronie tutaj mam totalnie, praktycznie stokowe, nie? No ten jeden skład, który dostałem premium, e, z racji, że posiadam Game Passa, trochę mnie tutaj uratował. Więc moi drodzy, to prawdopodobnie jest niezamierzony cel twórców. To prawdopodobnie niedługo zostanie naprawione, być może nawet przed weekendem. Moi drodzy, jedyna taka okazja, żeby pograć na P C na konsolowych lobby. Ja wam po prostu powiem, jak chcecie sobie zagrać, ja pewnie sobie trochę pogram, żeby dla przyjemności, żeby podenerwować tych konsolowców, bo mi krwi napsuli w innych F P S-ach, gdzie aim assist jest zbyt potężny, chociażby jakiś Call of Duty czy The Finals kiedyś. Pomęczę ich trochę przez te parę dni, jak oni mnie przez całe życie. Pobierajcie, moi drodzy, za darmo, każdy może zagrać sobie. Niestety trzeba mieć inne konto osobne. Jak graliście na konsoli, to w ogóle możecie, to w ogóle jesteście w bajce, nie? Mam takich znajomych, co grali na konsoli, przesiadają się tutaj, mają to, co mieli na konsoli Bailando. W końcu jest cross progression. Niesamowite. Jest ta technologia jednak u nich gdzieś tam. Dziękuję za oglądanie, do następnego, trzymajcie się, cześć.